W ramach rewitalizacji kąpieliska Skałka, znajdującego się w okolicach miasta Świętochłowice w województwie śląskim, powstał nowoczesny i ekologiczny basen, w którym woda oczyszczana jest nie przez chlor, lecz kruszywa i rośliny filtracyjne. Wyjątkowość otwartego basenu w ośrodku Skałka polega na wykorzystaniu systemu biologicznego oczyszczania wody. Rozwiązania tego typu funkcjonują już od dawna w zachodniej Europie. Najwięcej ekologicznych basenów, bo około dwieście, jest w Niemczech. Projekt rewitalizacji basenu zrealizowano przy pomocy pożyczki z mechanizmu zwrotnego Jessica. Koszt realizacji projektu wyniósł niecałe szesnaście milionów złotych. Wokół strefy filtracyjnej, stanowiącej swoisty park, wykonano ścieżkę edukacyjną opisującą wykorzystywaną technologię. Na terenie kompleksu znajduje się tak zwana sucha rzeka. W niej znajdują się rośliny, które uczestniczą w procesie technologicznym oczyszczania wody. Oczyszczanie wody przypominać ma naturalny i zarazem ekologiczny proces uzdatniania wody. Jeden z filtrów jest hydrobotaniczny. To oznacza, że woda oczyszczana jest przez rośliny nadbrzeżne, denne, kruszywa mineralne, piasek, żwir oraz inne materiały biologiczne. Grubość materiału filtracyjnego wynosi sto osiemdziesiąt centymetrów. Pod kruszywem mineralnym znajduje się system drenażu. Następnie woda natryskiwana jest poprzez dyszę na filtr Neptun. Woda wytryskująca z dysz znajdujących się nad powierzchnią filtra ulega natlenieniu. Następnie przesiąka przez materiał filtracyjny, a rośliny absorbują bakterie. W systemie zamontowano absorber fosforu. Jest to filtr ze specjalnego piasku oczyszczający wodę z fosforu po to, aby nie dochodziło do eutrofizacji wody. Oczyszczana woda tłoczona jest przez instalację solarną obejmującą sto kolektorów płaskich, które dogrzewają wodę basenową. Jeżeli woda w basenie przekroczy dopuszczalną temperaturę, czyli dwadzieścia sześć stopni Celsjusza, to system automatycznie doleje wodę z miejskiej sieci w celu jej schłodzenia. Przy wyższej temperaturze wody mogłoby dojść do niekontrolowanego namnażania się glonów. Zaplecze sanitarne kąpieliska zaprojektowano na około tysiąc sześćset użytkowników. Natomiast cały kompleks rekreacyjny jest w stanie pomieścić nawet trzy tysiące osób.
Ekologiczny basen jest całkowicie bezpieczny dla osób, u których pojawiają się problemy z alergiami skóry i spojówek. Dzięki rewitalizacji ośrodka Skałka mieszkańcy Świętochłowic mogą korzystać w stu procentach z czystego kąpieliska.